Sam Altman jest na ustach całego świata. Wszyscy bacznie obserwują, zwłaszcza w kontekście rozwoju A I, jednego z ojców tejże technologii. Już wiemy, to jest informacja z dnia wczorajszego, że Sam Altman dostanie nową pracę, będzie pracował w Microsoftie, chociaż to sam właśnie Microsoft jeszcze do niedawna w ciągu weekendu sugerował, aby przywrócić Sama na stanowisko, a teraz stanie się jego pracodawcą. Wtorek, godzina dziesiąta piętnaście, Okiem Prawnika, ze mną doktor Paula Skrzypecka. Cześć Paula.
Cześć, bardzo miło Cię widzieć i miło Państwa też czuć i słychać. <laughs>
Paula, no właśnie, na świecie było zamieszanie przez kilka dni w związku z samym Altmanem. Jak wcześniej informowałem, zbyt szybki rozwój sztucznej inteligencji to był jeden z czynników, który media światowe podawały jako ewentualną przyczynę, dla której Sam Altman miał zostać odsunięty ze swojego stanowiska. No właśnie, czy sztuczna inteligencja rozwija się zbyt szybko?
To zależy zbyt szybko do czego <laughs> i w jakim kontekście, bo zaryzykowałabym stwierdzenie, że nie w każdym aspekcie, bo z jednej strony możemy mówić o tej sztucznej inteligencji, z którą większość z nas na co dzień sobie jakoś obcuje, czy tą, czy nawet zawężając się do tej generatywnej sztucznej inteligencji, czyli różnego rodzaju narzędzi, które usprawniają naszą pracę, które pozwalają stworzyć nowy produkt, pozwalają zbadać szybciej niszę, napisać szybciej ofertę. Takie bardzo podstawowe wykorzystanie, które gdzieś tam całe, w całym swoim, w całej swojej rozciągłości pewnie bardziej mieści się w definicji automatyzacji i cyfryzacji czy optymalizacji pewnych procesów, które dzisiaj mamy, no to czy ona się rozwija w tym zakresie za szybko? Powiedziałabym, że nie. Myślę, że kto, wszyscy, którzy rzeczywiście bardziej intensywnie korzystają z tych powszechnie dostępnych narzędzi, szybko zauważą, że one działają świetnie, ale w bardzo wąskim kontekście. A my tych kontekstów najczęściej potrzebujemy więcej, potrzebujemy ich więcej także w biznesie, także w narzędziach analitycznych, które wspierają handel krypto, czy jakikolwiek inny, jakąkolwiek inną aktywność fintechową, o której tutaj będziemy i, i lubimy wspólnie mówić. Więc w kontekście właśnie tych ograniczeń związanych z wąskimi ramkami, z ryzykiem związanym z tym, że nie dysponujemy jeszcze na dzisiaj tak dobrymi danymi treningowymi, które by pozwalały stworzyć uniwersalne, a nawet jeśli nie uniwersalne, to przynajmniej to przynajmniej rozwiązujące jednocześnie wiele problemów, na przykład określonej branży, zbiorami danych, no to automatycznie to, ta jakość tego, co powstaje, jest słabsza. Natomiast gdzie rozwija się za szybko? Na pewno tam, gdzie mówimy o rozwoju takiej absolutnej sztucznej inteligencji, która ma w założeniu prześcignąć człowieka w każdym możliwym aspekcie. Tam, gdzie mówimy o, tam, gdzie dyskutujemy o samoświadomości albo w ogóle świadomości algorytmów czy świadomości sztucznej inteligencji, to jest obszar, który może przerażać i myślę, że każdego na sam koniec trochę niepokoi, nie tyle nawet w kontekście jakiejś zastępowalności, ale w kontekście ryzyka związanego z naszym całkowicie bieżącym, codziennym życiem, trochę jak u Wielkiego Brata. No i styki, sty, te założenia i te obawy leżały też na sam koniec, no bo jako prawniczce wypada mi w końcu powiedzieć coś o prawie, a nie o tym, co mi się wydaje, leżały też u podstaw regulacji, które obecnie są, są procedowane w Unii Europejskiej, czyli A I Actu, o którym już parę razy wspominaliśmy, dlatego że A I Act już dzisiaj, chociaż jego ostateczna forma będzie jeszcze troszeczkę się zmieniać, już dzisiaj wskazuje, co jest absolutnie zakazane, czyli gdzie jest ta granica, gdzie uważamy, że rozwój sztucznej inteligencji w tym obszarze z jednej strony nas trochę za bardzo przeraża, a z drugiej strony absolutnie nie chcemy wchodzić świadomie w te obszary. No i pierwszym z nich jest predykcja kryminalna, to znaczy stosowanie sztucznej inteligencji w celu, w celu określania, jak bardzo ktoś jest skłonny do popełnienia jakiegoś przestępstwa. Druga kwestia to profilowanie biometryczne. I tutaj z tym profilowaniem biometrycznym, czyli badaniem różnych cech wyglądu, zachowania, różnych informacji, które posiadamy o danej osobie i przekładanie ich na pewien profil określający to, no właśnie w jaki sposób dana osoba może się zachowywać, jakie może mieć reakcje na określone sytuacje, bądź profilowanie w celu na przykład wykrycia, wykrycia sprawcy usprawnienia jakiegoś postępowania, postępowania karnego. Co do zasady profilowanie biometryczne miało być wyłączone w całości spod regula- jako, jako zakazane. No obecnie A I Act wskazuje, że za zgodą sądu takie profilowanie może być prowadzone. No i to jest furtka. To jest furtka z jednej strony do nadużyć, a z drugiej strony furtka dla biznesu do stworzenia narzędzi do rozpoznawania i do profilowania biometrycznego, pomimo tego, że jest to obszar będący nacenzurowanym. Więc to jest to, to jest ta furtka, która może nas, e, może nas niepokoić. Trzecią rzeczą jest rozpoznawanie emocji. Wszelkie systemy dotyczące, systemy umożliwiające rozpoznawanie emocji, czy to pracowników, uczniów, e, osób uczestniczących w manifestacjach, to te systemy również są zakazane. I to jest ten prawny katalog, jeżeli chodzi o narzędzia, które, o narzędzia tak rozumiane, jak dzisiaj je rozumiemy, czyli o pewnego rodzaju systemy, które mają ułatwiać bądź dokonywać za nas jakieś operacje umożliwiające nam wykonywanie określonych funkcji, na przykład przez instytucje publiczne. To jest ten zakres, który określamy jako granicę. Określamy jako granicę także ze względu na to, na obawy i na to, że tutaj te szanse i korzyści nam się jednak z ryzykami nie zrównoważą. To, co oczywiście bardzo się często pojawia w tej, w tej dyskusji na temat granic, na temat obaw, to jest taki argument, że przyjdą Chińczycy i to zrobią <laughs> i w sumie tyle by z tego było. No i trochę tak rzeczywiście może być, natomiast na sam koniec, czy to, czy pomimo tego nie warto w ogóle podejmować jakiegokolwiek wysiłku? No myślę, że, myślę, że warto przynajmniej tak długo, jak jesteśmy, jak jesteśmy tutaj w takim momencie przełomowym i ta sytuacja z samym Altmanem pokazuje doskonale przełomowość tego momentu na różnych płaszczyznach, też ta, także te, takiej mentalno-futurystycznej, to to jest ten moment, gdzie możemy podkreślać i, i jeszcze mieć wpływ na te granice, na tę granicę, która stawia jednak człowieka w centrum tego całego, tego całego rozwoju, a nie pozwala po prostu przes-, przeskoczyć nad nim i, i lecieć dalej.
Paula, wspomniałaś o ustawie o sztucznej inteligencji, w, którą Parlament Europejski przedstawił w czerwcu tego roku, no, ale w ostatnie dni pokazały też, że Niemcy, Francja i Włochy osiągnęły porozumienie w sprawie sposobu, w jaki sztuczna inteligencja powinna być regulowana w przyszłości. Z różnic chyba takich najważniejszych jest to, że patrząc na ustawę czerwcową, Parlament Europejski sugeruje, że kodeks postępowania miałby być i obowiązywać dla dostawców wiodących rozwiązań sztucznej inteligencji, głównie z rynku amerykańskiego. Trochę pomijając, a część osób mówi, że może bardziej promując pomniejszych dostawców z rynku europejskiego, których ten kodeks nie do końca miał obowiązywać. Innego zdania są Niemcy, Francuzi i Włosi, którzy uważają, że każdy bezwzględnie od początku powinien podlegać takiemu kodeksowi. I te przepisy i transparentność powinny być transparentne dla wszystkich, a nie tylko dla wybranych, aby nikogo nie promować. No i teraz rozmawialiśmy o tym już kiedyś, że sztuczna inteligencja na pewno rozwija się szybciej niż przepisy, a dzisiaj próbujemy odpowiedzieć na pytanie, gdzie jest ta prawna granica stosowania A I. Kraje, które się za tym opowiadają, mówią, że to nie państwo powinno regulować samą sztuczną inteligencję, ale jej zastosowanie.
Tak, to myślę, myślę, biorąc pod uwagę nasz porządek i system prawny, jaki mamy w ramach Unii Europejskiej, bo to będzie zawsze nasz, nasz taki podstawowy punkt odniesienia, rozmawiając o regulacjach z Polski, a zarazem Unia Europejska jest na tyle dużym rynkiem, że i, i Stany Zjednoczone, i Chin, i Chiny prędzej czy później z nim się będą liczyć jako z pewnym elementem tła, który trzeba brać pod uwagę, myśląc o wprowadzeniu usługi na serio, a nie pozostawieniu jej, pozostawieniu jej na swoim kontynencie.
Więc myślę, że te ramy unijne, ze względu na to, że po prostu w tej Unii jesteśmy i określone, mam, określone mają instytucje unijne kompetencje, ale też obowiązki, powinny pozostać na tym szczeblu jako pewien uniwersalny katalog, natomiast to, co się dzieje niżej, czyli właśnie konkretne zastosowania, jak najbardziej łatwiej jest regulować lokalnie, chociażby z tego względu, że w różnych państwach mogą się pojawiać, różne mogą być punkty ciężkości wraz z rozwojem konkretnego typu oprogramowania. Tam, gdzie mamy fabrykę autonomicznych samochodów, tam będziemy bardziej zwracać uwagę na te kwestie związane z autonomicznymi pojazdami i odpowiedzialnością za to, jak one, jak one się poruszają w ruchu drogowym i za ewentualne konsekwencje ich działania. Tam, gdzie, tam, gdzie produkujemy chipy albo tam, gdzie będziemy się skupiać na, na tym w ogóle tej robotycznej od, odmianie sztucznej inteligencji, być może bardziej będziemy się zastanawiać nad kwestią odpowiedzialności za produkt jako, jako określone urządzenie, które ma w sobie pewien element autonomii, czy tam, gdzie mówimy o większym rozwoju internetu rzeczy, większą uwagę będziemy zwracać na kwestię prywatności, poruszając się w tych ogólnych ramach. Więc pewnie i tak regulacje krajowe są nieuniknione. Myślę, że ta ścieżka właśnie, która mówi lokalnie zastanawiajmy się nad konkretnym zastosowaniem i konkretnymi problemami, jest lepsza, jest bardziej efektywna. Proces legislacyjny jest też szybszy. Proces unijny jest niestety bardzo rozciągnięty w czasie i przez to on po pierwsze jest nietransparentny, bo bardzo trudno jest się w tym połapać. Trwa on bardzo długo i my się nim interesujemy tak z doskoku, wtedy kiedy się coś dzieje, a później on tak w sumie przelatuje i nikt nie wie, kiedy to się wydarzyło. Lokalnie jest dużo łatwiej to, to śledzić. Mamy też na przykład w obszarze konsultacji społecznych, mamy też organizacje, które działają tu u nas konkretnie, izby takie bądź inne. One są w stanie lepiej odpowiedzieć na te, na te pytania, które w ramach konsultacji się dzieją, więc to jest na pewno, na pewno dobra ścieżka, natomiast nie rezygnowałabym całkowicie z pewnych uniwersalnych podstaw, które będą podwalinami pod te regulacje, chociażby dlatego, że mamy Kartę Praw Podstawowych i na sam koniec będziemy przenikać się, e, mówiąc o rozwoju sztucznej inteligencji, o granicach jej rozwoju, będziemy zastanawiać się nad tym, od kiedy możemy mówić o jakiejś dyskryminacji, o jakiejś stronniczości algorytmów, kto ponosi za to odpowiedzialność, na jakich zasadach, gdzie się zaczyna dzisiaj rozumiana prywatność, biorąc pod uwagę, że na przykład na przestrzeni kolejnych dziesięciu lat większość naszych urządzeń w domach będzie podłączona do jakiejś sieci i coś będzie dokądś wysyłała. Już dzisiaj zresztą jest ich całkiem sporo, więc pewne pojęcia będą się redefiniowały, natomiast, e, natomiast warto, myślę, aby pozostały jednak na tym, na tym uniwersalnym szczeblu, przynajmniej tak długo, jak jak umawiamy się na to, że funkcjonujemy w ramach tych dzisiejszych instytucji, instytucji unijnych, to na pewno ułatwi sprawę. Tak też pokazały, pokazała jednak praktyka przy innych, przy innych okazjach, nieco mniej rewolucyjnych, na przykład ujednolicenie przepisów dotyczących praw autorskich w ramach Unii Europejskiej. To też były głośne procesy <laughs> i wiele się działo w tym temacie i wiele było kontrowersji, ale na sam koniec zyskaliśmy jednolity stan prawny. Można go kontestować i można mówić, co nam nie pasuje, prawnikom też nie pasuje, po prostu mówimy, jakie są te regulacje, nawet jeżeli sami gdzieś widzimy braki albo bezsens jakiejś regulacji. Natomiast uzyskaliśmy pewien jednolity stan, który pozwala nam chronić te prawa, niezależnie od tego, czy jesteśmy w Niemczech, czy jesteśmy w Polsce. I to jest taki bardzo praktyczny, na sam koniec zdroworozsądkowy kierunek, który też bym rozwijała, nie zapominałabym o nim, ale rzeczywiście te ośrodki lokalnych problemów powinny pozostać, e, powinny rozwijać się trochę niezależnie, a trochę, e, a trochę równolegle do tego, co się dzieje w Unii Europejskiej, zwłaszcza że musimy sobie zdawać sprawę z tego, że Unia Europejska wypuści A I Act i zapadnie trochę cisza, to znaczy do, minie jakiś dłuższy czas, zanim on zostanie w jakiś sposób zrewidowany, albo i nie, bo bardzo wiele geopolitycznie też się może wydarzyć, więc trzeba przejąć tę pałeczkę w którymś momencie i ten moment na pewno nadejdzie. <laughs>
To ten moment jeszcze przed nami, prawne regulacje, które mają czekać i gdzie ta granica miałaby zostać wyznaczona, choćby w Polsce, to przed nami, patrząc na kalendarz na obrady sejmowe, no najbliższe nie tylko tygodnie, ale i miesiące, to pewnie jak zwykle temat raczej odległy, więc pewnie do dyskusji będziemy jeszcze niejednokrotnie wracali. Paula Skrzypecka była moim Państwa gościem w Poranku z Rynkami Okiem Prawnika. Paula, bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję.